אנשים רואים ירושלים,
People regard Jerusalem as the spiritual capital of the world.
Ludzie uważają Jerozolimę za duchową stolicę świata.
זה באמת המקום של
And
I
הקדושה,
indeed, it is a holy place for all religions.
rzeczywiście jest ona świętym miejscem wielu religii.
זה בהחלט מקום
It is definitely the holiest place in the world.
Zdecydowanie jest ona najświętszym miejscem na ziemi.
זה המרכז של העולם.
It is the center of the world because there's a special force here,
Jest ona centrum świata, ponieważ jest tutaj obecna jakaś szczególna siła.
which is felt differently by different people.
Siła, którą każdy człowiek odczuwa na swój własny sposób.
What is this force that a man suddenly feels within him,
Co to za siła, której tak nagle doświadczamy w sobie, oddziaływującą na nas, przyciągającą nas do Jerozolimy?
drawing him towards Jerusalem? A person starts feeling the spiritual root that exists in this city.
Człowiek zaczyna odczuwać duchowy korzeń znajdujący się w tym mieście. Znajduje się on wewnątrz nas, blisko nas.
This exists within us, close to us. It has spiritual eternal life.
I jest w nim duchowe, wieczne życie.
It's the force of love.
Jest to siła miłości.
There are stones,
Widzimy kamienie,
there are streets, but we don't feel the city itself.
ulice, lecz samego miasta nie jesteśmy w stanie poczuć.
The real Jerusalem can only be felt within a corrected heart.
Prawdziwą Jerozolimę można poczuć tylko w naprawionym sercu.
Everything we have in this world descends from above downward.
Wszystko, co znajduje się na tym świecie, pochodzi z wyższych światów.
Hence, there is a Jerusalem of above and a Jerusalem of below.
Dlatego istnieje Jerozolima wyższego i Jerozolima na ziemi.
There is a heart which is Malchut of above and man's heart below.
Podobnie istnieje serce wyższego, Malchut, oraz serce człowieka na ziemi.
If we wish that the city of Jerusalem be built, we must first build our heart.
Jeżeli chcemy zbudować miasto Jerozolimy, to w pierwszej kolejności musimy zbudować nasze serce.
We must correct it.
Musimy je naprawić.
What is the heart?
Czym w takim razie jest serce?
In spirituality, a heart is man's desire.
W sferze duchowej serce oznacza pragnienie człowieka.
If the desire is limited by man's settling for this world,
Jeśli to pragnienie ograniczone jest ludzką pogonią za tym światem i pogonią za tym, co materialne,
for food, sex, honor, with only the things that he has in this world,
za jedzeniem, seksem, władzą, sławą, jeśli z wszystkiego, co można mieć na tym świecie, człowiek pragnie tylko być coraz bardziej znanym i popularnym, równa się to egoistycznemu sercu.
he wants to be known, famous, then this is simply an egoistic heart. So man is satisfied with this world, and he doesn't need spiritual Jerusalem.
Oznacza to, że człowiek usatysfakcjonowany jest tym światem i nie potrzebuje duchowej Jerozolimy.
If this world is not enough for him, and he searches and feels that he lacks something, then he desires to rise above this world, to feel the spiritual world.
Jeżeli ten świat mu nie wystarcza i czuje, że czegoś mu brak, to znaczy, że chce się wznieść wyżej i odkryć światy duchowe.
Then his heart yearns for correction.
Wtedy jego serce odczuwa pragnienie naprawy.
It yearns to be free of the egoistic desires.
Człowiek ten marzy, by za wszelką cenę uwolnić się od egoistycznych pragnień.
This does not happen all at once.
Nie dzieje się to wszystko w jednej chwili. Na samym początku zaczyna budować mur,
First, a man builds a wall dividing all his desires between clean and unclean,
rozdzielający jego pragnienia czyste od nieczystych, egoistyczne od altruistycznych.
egoistic and altruistic desires, just like the city wall.
Dokładnie tak, jakby budował mur wokół miasta.
The wall around the city guards it.
Mur otaczający miasto strzeże go.
When a person corrects his heart to be as Jerusalem,
Jeśli człowiek naprawia swoje serce, by było ono takie jak Jerozolima,
he has to differentiate within his heart between good thoughts with which he wishes to advance towards holiness,
to powinien rozróżnić wewnątrz swego serca dobre myśli, za pomocą których pragnie rozwijać się duchowo, od złych myśli,
and bad thoughts which are not yet directed to holiness,
które nie są jeszcze ukierunkowane, i oddzielić jedne od drugich.
and to separate them one from the other, and build a wall that will guard the desires for holiness from being harmed by the desires that are not yet corrected.
Powinien zbudować mur, który będzie strzegł pragnień duchowych, by nie zaszkodziły im te nienaprawione jeszcze pragnienia.
And once he has this wall, behind it, the city will be built.
I jeśli człowiek zbudował już mur, to za nim powstanie miasto Jerozolima.
It's hard work to divide and differentiate the desires,
Trudno jest rozróżnić i oddzielić jedno pragnienie od drugiego,
because our ego is constantly pressuring and tricking us.
ponieważ nasze ego stale naciska i przeciąga nas na swoją stronę.
It makes a person restless, evoking within him increasingly greater desires.
Czyni człowieka niespokojnym, wywołując w nim jeszcze mocniejsze pragnienia.
So the main thing here is not to break.
Tutaj właśnie odbywa się największa praca, by nie dać się złamać.
One must guard the great desire for spirituality like guarding a special flower.
Człowiek musi za wszelką cenę strzec wspaniałego pragnienia duchowego tak, jakby strzegł wyjątkowego kwiatu.
לא לשמוע,
One must be as blind, not to see, not to listen to the logical egoistic advice.
Musi zachowywać się, jakby był głuchy i ślepy, nie może widzieć i słyszeć logicznych, acz egoistycznych wskazówek.
רוצה לצאת מהעולם האגואיסטי שלו,
If, despite everything, one really wishes to exit his egoistic world and enter Jerusalem of above, what can he do?
Jeśli na przekór wszystkiemu człowiek szczerze pragnie wydostać się ze swojego egoistycznego świata, by z niego wstąpić do Jerozolimy Wyższego, co może zrobić?
הוא חייב לחפש
He must search for the gate that will lead him into the city.
Człowiek powinien szukać bramy, która poprowadzi go do miasta.
שערי העיר
Bramy miasta oznaczają szczególne miejsce, w którym człowiek, pracując nad swoją naprawą, wbrew właściwości, którą nazywa się bramą, osiąga podobieństwo z innym szczególnym atrybutem, który znajduje się w każdym miejscu muru, na całej jego długości.
The city gates means a place where if one does his correction against an attribute called gate, then he achieves equivalence of form with a special attribute that is found throughout the wall, and the gate opens up and he enters.
Wtedy bramy otwierają się i człowiek może wejść.
האמת שלא צריך להיות שער.
The truth is, there should be no gate, but a wall.
Prawdę mówiąc, nie powinno być żadnych bram, a tylko sam mur.
חומה זה התנאי.
Po prostu podchodzę pod mur, co jest warunkiem i jeśli go wypełniam, otwiera się w nim wejście, przez które przechodzę.
I reach the wall, which is a condition that if I fulfill it, the entry opens up and I pass through.
בכל זאת,
But nonetheless, since there are many conditions around the city, because the city is a collection of many desires, so there are points, special attributes, and if a person equalizes to them, achieves their height,
Niemniej jednak, dlatego że miasto otoczone jest bardzo dużą ilością warunków, ponieważ jest zbiorem wielu pragnień, są w nim punkty, szczególne właściwości, które człowiek może osiągnąć i które pozwalają mu wejść do środka.
לגובה
then he enters.
אז הוא נכנס, ולכן בחומה יש
Thus, there are special places in the wall that show the main attributes which, once acquired, a person has the right to enter.
Zatem są specjalne miejsca w murze, które ukazują podstawową właściwość, poprzez osiągnięcie której człowiek otrzymuje prawo wejścia.
He has the pure one.
Posiada czystość, otrzymuje masach, ekran, stosownie do muru, ponieważ mur to właśnie masach.
He gets a masach, a screen, according to the wall, because a wall is a masach, and he moves into the city.
I wtedy wchodzi do miasta.
תכונה צריכה להיות תכונת ההשפעה.
The attribute must be the attribute of bestowal, the attribute of giving.
Ta właściwość musi być emanacją dawania. Wewnątrz miasta rządzi dawanie,
Inside the city, bestowal is in complete control. And outside the city, the attribute is of receiving, egoism.
podczas gdy na zewnątrz właściwością jest otrzymywanie, egoizm.
כדי לעבור את
So in order to pass through the wall, a person has to take this leap, an inner change of his heart from egoism to altruism.
Dlatego, by przejść przez ścianę, człowiek musi wykonać skok i dokonać wewnętrznej zmiany swojego serca z egoizmu na altruizm.
The road by which you approach the spiritual Jerusalem is made of mistakes, confusions, feelings of despair, helplessness.
Na drogę, którą przybliżamy się do duchowej Jerozolimy, składają się pomyłki oraz uczucia zażenowania, smutku, rozpaczy i bezradności.
שאתה מתקדם
These are all states where you feel that you advance and then leave, and still you are going through it, becoming corrected.
Są to stany, kiedy odczuwa się zbliżanie, a potem oddalanie. I wciąż się idzie, dokonując naprawy.
This is what is called approaching and nearing Jerusalem.
To właśnie nazywa się drogą do Jerozolimy.
טוב שיש שגיאות,
Therefore, it's good that there are mistakes and disturbances that deflect you from the road.
Dlatego dobrze, że istnieją błędy i przeszkody, które odwodzą nas od drogi.
יכולת,
It actually gives you an ability to suddenly stand and check yourself.
W rzeczywistości daje nam to sposobność, by nagle zatrzymać się i sprawdzić samego siebie.
And from this position of yours, aim yourself more accurately towards Jerusalem of above.
A następnie miejsce, do którego dotarliśmy, by móc dokładniej skierować się w stronę Jerozolimy Wyższego.
וכל פעם,
Za każdym razem Jerozolima będzie nam się wydawać inna
Each time, Jerusalem looks different to you,
והמצבים שלך שונים,
and your states are different.
i nasze stany będą inne.
אבל דווקא מכל הצורות
But precisely by all the different forms and situations, the upper city opens to a person.
Lecz właśnie poprzez wszystkie te odmienne formy i sytuacje wyższe miasto otwiera się człowiekowi.
בלב שלנו,
W dzisiejszych czasach w naszych sercach panuje zniszczenie.
Today, there is a ruin in our heart.
תראו את העולם הזה,
Take a look at this world.
Popatrzmy na ten świat.
הוא מחולק לחתיכות.
It's broken to pieces, and it's rocked by wars and suffering.
Rozbity jest na kawałki, nawiedzany przez wojnę i cierpienie.
כל אחד שבעולם הזה
Every individual in this world is like a cancerous cell, living only for itself, consuming others.
Każdy żyjący w tym świecie jest jak komórka rakowa, istniejąca tylko dla siebie i pożerająca pozostałych.
It's the same with Jerusalem.
To samo dzieje się z Jerozolimą, rozrywaną na części.
We're tearing it to pieces.
איך יכול להיות
How could it be that in such a state,
I jak to możliwe, że w takim stanie
the attributes of Jerusalem will suddenly awaken?
przebudziły się nagle właściwości Jerozolimy,
ירושלים, בירה,
The capital of unity and love.
stolicy pojednania i miłości,
ירושלים של
Jerusalem of adhesion, when there's no unity among its residents?
Jerozolimy połączenia, gdy nie ma jedności pomiędzy jej mieszkańcami?
עוד יהיו קרבות גדולים על
There will be great battles over Jerusalem in the future, and especially the spiritual battles.
W przyszłości stoczone zostaną wielkie bitwy o Jerozolimę, w szczególności te duchowe.
מפני שהכוחות
This is because the forces of Klipa, shells, and the forces of Kedusha, holiness, always try to get hold of the place where the upper light should come.
Dzieje się tak, gdyż siły Klipa, siły nieczyste, i siły Kadusza, siły świętości, chcą na zawsze zawładnąć tym miejscem, do którego powinno zawitać wyższe światło.
And this struggle will not stop until Gmar Tikkun, the end of correction, when the greatest battle will take place, the completion of the Gog and Magog war, which at this very moment is at its climax.
I walka ta nie zakończy się przed ostateczną naprawą Gmar Tikkun. Kiedy to odbędzie się największa bitwa, będzie ona zakończeniem wojny Boga z Magogiem.
כל הסודות הם
The name Jerusalem holds all the secrets.
Nazwa Jerozolima kryje za sobą wszystkie tajemnice.
ירושלים.
Jerusalem means the highest, corrected, and perfect awe.
Jeruzalem oznacza najwyższą, naprawioną i doskonałą trwogę.
יראה, האם אני מתוקן
The awe of whether I'm corrected to the extent, to the height, where I am afraid of whether I will be able to give all my love to the others.
Jest to strach przed tym, czy jestem naprawiony do tego stopnia, do tego poziomu, w którym boję się, czy będę w stanie oddać całą swoją miłość bliźnim.
שאני מרגיש
Wtedy, na szczycie tego strachu, który odczuwamy, odkrywa się zrozumienie metody, systemu świateł i sił.
Then, on top of this fear that I feel, the understanding of the method opens up, the system of the lights and forces.
האדם רואה
I wtedy zaczynamy dostrzegać siły Mesjasza.
And then one sees the forces of Mashiach,
ממילה למשוך,
from the word limshuch, to draw,
Od słowa limszoch, przeciągać.
drawing him from egoism to altruism, from hate to love,
Przeciąga nas z egoizmu do oddawania, z nienawiści do miłości.
שנאה לאהבה, מירושלים של מטה
from Jerusalem below to Jerusalem above,
Z Jerozolimy na ziemi do duchowej Jerozolimy wyższego.
לבית המקדש.
to the temple.
Do świątyni.
מקום בית המקדש זה מקום של ריכוז כוחות.
The temple is a place where the spiritual forces are concentrated.
Świątynia jest miejscem, w którym skoncentrowały się siły duchowe.
This place was a
במקום הזה היה סימן
To miejsce stało się symbolem atrybutów
symbol of the attributes of holiness.
תכונות קדושה, שהכוחות האלו
świętości.
Man used to have these forces which operate in spirituality, which
Człowiek posiadał siły działające w sferze duchowej, które
הם היו
controlled him according to his desires.
kierowały nim zgodnie z jego pragnieniami.
לפי רצונות של האדם, והיו
And people wished to come there in order to connect corporeally with spirituality, so that on the corporeal level also they would perform the same thing that they did within their hearts in the inner temple, in man's heart.
Dlatego ludzie pragnęli przychodzić do świątyni, by połączyć się fizycznie z tym, co duchowe. Żeby w ten sposób na poziomie fizycznym również dokonywać tego, czego dokonywali w swoich sercach, w swojej wewnętrznej świątyni.
הוא היה מביא לכאן לאבנים,
Man used to bring fruit, donations, and tithes to the stones.
Człowiek składał w świątyni w ofierze owoce i dary.
יוצר, כל מה שהיה עושה
Everything a person created, everything he did, was brought here in order to sanctify his work.
Wszystko, co wytworzył, co zrobił, przynosił tam, żeby poświęcić jako pracę.
סמל של אותה הנטייה הרוחנית.
This was as a symbol of the spiritual inclination within his heart.
Było to symbolem duchowego pragnienia, które nosił w swoim sercu.
אז לא היו סידורים.
There were no prayer books at that time.
W tamtym czasie nie było modlitewników.
People used to come there and speak straight from their hearts, from the bottom of their hearts.
Ludzie przychodzili i modlili się z głębi serca.
Whatever they felt is what they spoke to the upper force, and they didn't need any words.
Cokolwiek odczuwali, zwracali się z tym do wyższej siły. Niepotrzebne były im żadne słowa.
בבית המקדש
The priests were the people who served in the temple, those who were absolutely clean of the worldly ego,
Kapłani byli ludźmi służącymi w świątyni, całkowicie oczyszczonymi z ziemskiego egoizmu,
שמתעלים
and who ascended above all their desires to bestow perfect love.
którzy wznieśli się ponad własnymi pragnieniami, by dawać doskonałą miłość.
היה מותר לקבל.
They were the only ones allowed to receive the donations and tithes because none of them could take it for themselves, so they passed on everything they received to the temple.
Byli jedynymi ludźmi, którzy mogli przyjmować ofiary i darowizny, ponieważ żaden z nich nie mógł wziąć ich dla siebie, więc wszystko, co otrzymywali, pozostawało w świątyni.
אלו הכהנים, היינו אלה הרצונות,
The priests are the desires within man that want only one thing:
Kapłani są pragnieniami wewnątrz człowieka, które chcą tylko jednej rzeczy.
להביא לעולם הזה ידיעה עליונה.
to bring the knowledge of the upper force to this world.
Sprowadzić poznanie wyższej siły do tego świata.
אלו הרצונות הגדולים, הנעלים,
These great, exalted desires exist in each of us,
Te wzniosłe, szlachetne pragnienia istnieją w każdym z nas.
יבוא הזמן
and there will come a time when these
Przyjdzie taki czas, że
בנו.
priests will awaken within us.
kapłani w nas obudzą się.
בזה שנחרב בית המקדש, נעשה
The ruin of the temple became the place of ruin for
Zburzenie świątyni stało się miejscem zniszczenia Kadusza,
מקום חורבן לקדושה, מזה התחזקו הקליפות.
Kedusha, thus allowing the klipot, the forces of impurity, the egoistic forces, to grow stronger.
ponieważ pozwoliło siłom klipot, siłom nieczystym, egoistycznym, by nabrały mocy.
מאז הם עוקבים את המקום הזה,
Od tamtego czasu siły egoizmu otaczają to miejsce,
Since then, they surround this place,
רוצים לינוק ממנו.
chcąc wyssać stamtąd obfitość i energię.
wanting to suck the abundance and the power from it.
ובאמת הם, באמת כך הם עושים.
Indeed, that's what they do,
I w rzeczy samej robią to i rosną w
מרגישים.
and they grow stronger.
siłę.
מה שאם כן אנחנו לא מרגישים
A my z drugiej strony
We, on the other hand, do not feel
כוח, אלא מרגישים
nie czujemy się przez to silniejsi, czujemy raczej osłabienie, pustkę i cierpienie.
strengthened by it, but rather we feel weakness and emptiness and misery.
שבאמת לא הם, אלא אנחנו צריכים להתחיל את התיקון.
Since it's not the klipot, but us that have to start the correction and draw everyone else to correction, to the spiritual ascension, so that the klipot will also have no choice but to ascend to spirituality and disappear.
Ponieważ to nie klipot, tylko my sami musimy zacząć naprawę i przyciągać każdego do duchowej wspinaczki. Tak więc klipot także nie będą miały wyboru i będą musiały podnosić się ku sferze duchowej, aż znikną.
Then there will be a house, as it is written, My house will be called the house of prayer for all nations,
I powstanie dom, jak napisano. Mój dom nazywany będzie domem modlitwy wszystkich narodów.
יקרא לכל העם.
one temple for all humanity.
פעם אחת שהייתי בארצות הברית,
Kiedyś, gdy byłem w Stanach,
Once when I was in the U S, I stayed for Shabbat
בשבת,
zatrzymałem się w sobotę w małym miasteczku o nazwie Jackson.
in a small town called Jackson,
הייתי
Było to w północnej części kraju.
in the northern part of the U S.
והשכן שלי
I was staying in a hotel, and I sat on the lawn with a person staying next to me,
Zamieszkałem tam w hotelu i tak się złożyło, że jadłem kolację z człowiekiem, który zatrzymał się w tym samym hotelu w pokoju obok.
היה גרמני אחד,
who was a simple working-class German, as I could tell by his hands.
Gość ten pochodził z Niemiec i sądząc po jego rękach należał do klasy robotniczej.
He realized
והוא
Od razu pojął, że jestem Żydem
immediately that I was Jewish,
יהודי, שאל מאיפה,
i zapytał, skąd przyjechałem.
and he asked me where I was from.
שמישראל,
Na co ja odpowiedziałem, że z Izraela.
I told him that I was from Israel, and he had only one question, which was really a serious question.
Miał tylko jedną wątpliwość, która w zasadzie była naprawdę ważna.
He asked it painfully, why aren't you building the temple?
Zadał pytanie z bólem. Dlaczego nie budujecie świątyni?
So I told him, how is it possible to build a temple if there's ruin in our heart?
Więc powiedziałem mu, jak możemy budować świątynię, skoro ruiny są w naszym sercu?
And he understood this, and he said, so let's start from that.
Zrozumiał to natychmiast i powiedział, zacznijmy więc od tego.
נתחיל מהלב.
Let's start from the heart.
Zacznijmy od swojego serca.
Ask for corrections.
Prośmy o naprawę.
Asking for corrections is called prayer.
Prośba ta nazywa się modlitwą.
זה לא שמה כתוב בסידור,
It isn't what's written in the Siddur in the prayer book.
Modlitwą nie jest to, co napisano w modlitewniku, lecz to, co zapisane jest w ludzkim sercu, czyli prośba o siłę.
It's what's written in a person's heart, a request for the force.
לכוח. לבקש כוח
To ask for the force
Prosić o nią
שיעלה אותם מעולם
is what will elevate us above this world to the spiritual world, from egoistic desires to altruistic qualities,
znaczy prosić o to, co wyniesie nas ponad ten świat, do duchowego świata, z egoistycznych pragnień do altruistycznych, do miłości.
to bestowal, to love. If they come to that,
אם הם באים,
I jeśli człowiek dotrze do tego,
חייבים לקבל תשובה, הקיר,
they must receive an answer.
musi otrzymać odpowiedź.
The wall, the Kotel, the Western wall,
Mur, zachodnia ściana, musi
צריך לתת להם,
must give them a masach.
dać mu masach.
The wall is a masach.
Mur to masach.
ואם יהיה מסך, אז ייבנה בית המקדש.
If there is a masach, then the third temple will be built in one's heart.
I jeśli będzie ekran masach, to trzecia świątynia zostanie zbudowana w sercu człowieka.
ורק אם הוא ייבנה בליבו,
I gdy zostanie ona zbudowana,
And only if it is built in one's heart can a person
לכתוב עליו
można opisać ją w najmniejszych szczegółach.
describe it and write about it to the smallest detail.
קטנים ביותר. כל פרט ופרט.
Each and every detail of the temple is a person's connection with the upper force.
Każdy detal i każdy szczegół świątyni przedstawia sobą połączenie człowieka z wyższą siłą.
התפילה האמיתית,
There is only one prayer.
Istnieje tylko jedna modlitwa.
A prayer for the
תפילה
Modlitwa za wszystkich.
sake of all, that a
שאדם יתחבר
By połączyć się z całością, z każdym bliźnim, jak jeden organizm, jeden człowiek w jednym wielkim sercu, gdzie zawarta będzie cała ludzkość.
person would connect with the whole, with all the others, as one body, as one man in one heart, one big heart in which all of humanity will unite.
תפילה אחת רק מגיעה
Only one prayer can reach the upper temple,
Tylko jedna modlitwa może dotrzeć do duchowej świątyni.
לבית המקדש העליון,
and it's from there that the answer comes.
I stamtąd też przychodzi odpowiedź.
זה תפילה,
It's a prayer that we shall all unite and ascend in holiness, meaning that we attain the spiritual forces and live on the spiritual level.
Jest to modlitwa, w której wszyscy powinniśmy się połączyć, zjednoczyć i wznieść się w świętości, to znaczy osiągnąć duchowe siły i żyć na duchowym poziomie.
ונקווה שפעם אנחנו נזכה
Let's hope that we will be in a state where Jerusalem is rebuilt.
Miejmy nadzieję, że kiedyś dotrzemy do tego stanu, w którym Jerozolima zostanie odbudowana
And above these walls, there will be a city which will be a true holy city.
i że nad tymi murami wzniesie się miasto, które będzie naprawdę święte.
That its pattern will perfectly match its upper spiritual roots in the world of Atzilut.
I że jego model będzie doskonale zgadzać się z wyższymi duchowymi korzeniami w świecie Acilut.
That is the real Jerusalem.
To jest prawdziwa Jerozolima.